Jak ktoś coś robi, co jest niezwiązane z grą, co nie?
No.
Albo robi tak zwane fail R P, czyli no, łamie regulamin.
No.
Bo to jest tak jakby prawdziwe życie, co nie?
No.
Jak ktoś kogoś napadnie i takie o rzeczy.
No.
Na zielonej strefie nie wolno napadać, na czerwonej można i poza tym można, a na niebieskiej jest policja.
No.
I tu są miejsca pracy, jest szpital, miasta. O, tu mam, patrz. Mam praktycznie w najlepszym mieście. Są też średnica i te, te za dobrze, ale mam najbliżej do wszystkiego. Mam, mam blisko do wsi, kopalni, do ostatniego grosza, do departamentu. Wszędzie mam, nawet do toru. No, będę prawo jazdy zdawać za niedługo, myślę. I auto sobie kupywać. O, i mogę po prostu przelecieć przez pole i mam tu bunkier z... No, o tym mówię.